Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raport ze wschodu. Kłaniam się Państwu nisko, Marcin Orłowski i zapraszam na wyjątkowy program, wyjątkowy, ponieważ będziemy mieli wypowiedzi wyjątkowego gościa, ale to już za chwilę Państwo zobaczą na swoich ekranach. Najpierw krótka informacja, w zasadzie krótki komunikat, co dzieje się obecnie w regionie chersońskim. Myślę, że Państwa również to w jakiś sposób interesuje, bo są to rzeczy, które dzieją się w tym momencie główne, o tak byśmy to określili. Więc jeśli chodzi o komunikat z samego Chersonia, to mamy właśnie cytat z szefa administracji chersońskiej Jarosława Januszewicza, który to twierdzi, że w najbliższych dniach istnieje duże prawdopodobieństwo, że rosyjscy okupanci będą ostrzeliwać dzielnice mieszkalne w regionie, aby zrzucić winę na siły zbrojne Ukrainy. Donosi o tym Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony. I dodatkowo Rosjanie wysyłają też SMS-y do mieszkańców okupowanego obwodu chersońskiego o rzekomym zamiarze przeprowadzenia przez siły zbrojne Ukrainy zmasowanego ostrzału artyleryjskiego infrastruktury cywilnej. Ludzie wzywani są do tak zwanej ewakuacji. Okupanci ostrzegają też przed wprowadzeniem godziny policyjnej w ciągu dnia. To jest najnowsza informacja, która pojawiła się w serwisie TSN, którą to serwis TSN podał, a więc jedna z głównych telewizji informacyjnych na Ukrainie. No i teraz przejdźmy do naszego gościa, chociaż w tym przypadku jest to skorzystanie z naszej współpracy z Fabryką Nowin, z takim kanałem, który udostępnił nam materiał z rozmowy z Denisem Desyatnikiem. To jest były dowódca izraelskich sił specjalnych, obecnie oczywiście żołnierz ukraiński, założyciel fundacji Razem dla Ukrainy, a więc wyjątkowo ciekawa postać. No i dowiemy się kilku bardzo ciekawych rzeczy dotyczących przede wszystkim tego, co dzieje się na froncie, ale także tego, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, tego, jak wygląda kwestia żołnierzy. No myślę, że tutaj dowódca izraelskich sił specjalnych na ten temat może wiedzieć sporo, szczególnie w kontekście wojska rosyjskiego, ponieważ pamiętajmy, że Specnaz bardzo blisko współpracował do tej pory z izraelskimi siłami. Bardzo często dochodziło do jakichś wspólnych ćwiczeń. Wiemy też, że rosyjski Specnaz, czyli te siły rosyjskie, elitarne siły specjalne, korzystały też z izraelskiego sprzętu i Dowiedzmy się pierwszej rzeczy, a mianowicie tego, jak mogą teraz wyglądać najbliższe ruchy wojsk Władimira Putina, bo wiemy doskonale z przekazów, że coraz więcej zmobilizowanych żołnierzy rosyjskich trafia na front. Wiemy, że Ukraińcy trochę zwolnili swoje działania ofensywne, więc jakie mogą być te najbliższe ruchy Putina i wojsk rosyjskich na froncie na Ukrainie? Przypominam, odpowiada Denys Desyatnik, czyli były dowódca izraelskich sił specjalnych, obecnie ukraiński żołnierz walczący na froncie.
Он буквально видит, что он проигрывает эту войну.
On widzi, że przegrywa tę wojnę.
Он видит, как наши войска продвигаются и в Херсонской области, и в Бахмуте, и везде, как наши удачи и в Севастополе, и
On widzi, jak nasze wojska posuwają się i w chersońskim obwodzie, i w Bachmucie, i wszędzie. Nasze powodzenie w Sewastopolu i
на всех направлениях мы как бы видно наше продвижение, скажем так.
na wszystkich kierunkach widać, jak idziemy naprzód, tak powiem.
И он видит, что его мобилизация, то, что он мобилизировал
I on widzi, że jego mobilizacja, to, że on zmobilizował
какие-то людские ресурсы, они толком ни к чему не приводят, потому что это неопытные военные, это буквально не натренированные, плюс это не физически какие-то крепкие люди, без каких-либо навыков.
jakąś ilość ludzi, to w sumie do niczego nie doprowadzi, ponieważ to nie są doświadczeni wojskowi. To są nieszkoleni, plus to nie są fizycznie silne osoby, bez żadnych umiejętności.
И он это чувствует, он это видит, и он всячески пытается сказать, что он готов сесть за стол переговоров.
I on to odczuwa, on to widzi. I on próbuje różnymi sposobami, próbuje powiedzieć, że jest gotów usiąść do rozmów pokojowych i dlatego on teraz ściąga różne kampanie wojskowe, ale myślę, że to nie przyniesie wielkiego skutku i myślę, że to nie doprowadzi do jakiegoś sukcesu.
И поэтому он сейчас подтягивает различные частные военные компании. Но я думаю, что это результата большого не даст, и я думаю, что к его успехам это не приведет.
No to wiemy już, jak wygląda sytuacja z przewidywaniami, jak może się rozwinąć najbliższy czas na wojnie. Oczywiście wiemy też, że tutaj w grę wchodzi jednak pogoda, warunki pogodowe, to jak będzie wyglądała ta późna jesień i początek zimy, bo wiemy, wskazują to eksperci, że tutaj będzie to jeden z kluczy do planowania najbliższych działań, ale zapytałbym jeszcze i właśnie dzięki temu też dowiemy się, jak wygląda kwestia zmobilizowanych żołnierzy, no bo na pewno w jakiś sposób żołnierze ukraińscy też poprzez fakt tego, że rosyjscy zmobilizowani trafiają jako jeńcy, trafiają do niewoli. Więc jak to jest z tymi żołnierzami zmobilizowanymi? Ja tylko też zacytuję jedną, myślę, ciekawą rzecz odnośnie właśnie tych żołnierzy. Sergiej Zgurec, czyli dyrektor Defense Express dla Espresso TV, to jest też dzisiejsza wypowiedź dotycząca tego, jak szybko ci zmobilizowani trafiają na front. Dowództwo wojskowe Federacji Rosyjskiej Wysłało zmobilizowane oddziały w kierunku Swatowa, a 500 osób zostało już zabitych. Straty te świadczą o tym, że wróg bez przygotowania rzuca zmobilizowane wojska na ten teren. Tak kolosalne straty świadczą o postawie Rosjan. Taka taktyka wroga zostanie zachowana w przyszłości. Straty nie są liczone, a żołnierze pędzą do bitwy bez przygotowania. No to jak faktycznie jest z tymi zmobilizowanymi żołnierzami, którzy walczą w tym momencie na Ukrainie?
Ну, во-первых,
Po pierwsze, żadnych wartości oni nie mają, dlatego że osoby, które umyślnie idą do obcego kraju atakować, anektować, próbować zaanektować cudze terytorium, którzy bombardują ludność cywilną, którzy gwałcą kobiety, zabijają dzieci, jasne, że nie ma żadnych wartości i
никаких ценностей у них нет, потому что люди, которые вообще заведомо идут в чужую страну, захватывать, пытаться захватить чужую территорию, которые бомбят мирное население, которые насилуют женщин, убивают детей, то понятно, что никаких ценностей у них нет вообще. И никакая волна мобилизации не даст им ни успеха, ничего.
żadna fala mobilizacji nie przyniesie im sukcesów. Po pierwsze, żadnych porządnych instruktorów u nich nie ma, motywacji oni nie mają żadnej.
Во-первых, инструкторов толковых у них тоже нет, мотивации у них нет никакой. Единственное, из-за чего они идут, это где-то помародерничать или заработать какие-то деньги.
Jedyny powód, dla którego idą, to żeby szabrować czy zarobić jakieś pieniądze.
Это единственное, на что они способны.
To jedyne, do czego oni są zdolni. A gdy trafiają na Ukrainę,
И то, когда они прибывают в Украину, то видят, насколько наши войска более подготовлены, насколько наши войска более мотивированы.
widzą, jak dobrze nasze wojsko jest przygotowane, że nasze wojsko jest zmotywowane i dlatego też poddają się do niewoli, ponieważ oni w zasadzie oni zdani tylko na siebie, oni nie mają ducha, oni są tchórzami, dlatego poddają się do niewoli i nadal będą się poddawać do niewoli i pożytku z nich żadnego nie będzie.
И поэтому они сдаются в плен, потому что они, это, в принципе, они сами по себе не духовитые, трусливые, и поэтому они, да, сдаются в плен, и они будут продолжать сдаваться в плен, и толку от них никакого не будет.
No i myślę też kolejna ciekawa kwestia odnośnie rosyjskiego wojska. Jeszcze raz przypomnę, rozmówca wypowiedzi pana Desyatnika są szczególnie ciekawe ze względu na to, że jest on jednak byłym dowódcą izraelskich sił specjalnych, które z rosyjskimi służbami współpracowały, a jeżeli też z rosyjskimi, no to wiemy, że tam trafiali się również żołnierze z między innymi Czeczenii. I właśnie o tych Czeczenów, a więc tak zwanych kadyrowców chciałbym zapytać, bo w Polsce przyjęło się takie twierdzenie, że to jest armia tiktokowa, że to jest armia na pokaz. No a jaka jest prawda? Jak ci kadyrowcy wyglądają na polu walki?
Ну, насчет кадыровцев, я считаю, что это более-менее, более подготовленные войска, чем которых мобилизирует Путин из всяких деревень, потому что у них есть хоть какие-то знания.
No jeżeli chodzi o kadyrowców, uważam, że to mniej więcej przygotowani żołnierze niż ci, których mobilizuje Putin z różnych wiosek, ponieważ mają przynajmniej jakąś wiedzę.
То, что они не люди, это понятно, то, что они идут воевать, опять же, в Украину, это уже не люди.
To, że oni są potwory, to jest jasne. To, że oni idą walczyć na Ukrainę, to już wiadomo, że są potworami.
И то, что, да, у них, конечно, навыков побольше, обмундирования, у них тоже вооружение у них гораздо получше, чем у мобилизированных россиян.
I to, że tak mają więcej umiejętności, umundurowanie, u nich też uzbrojenie jest lepsze niż u zmobilizowanych Rosjan.
Мы видим, какие у них автоматы ржавые им Дают.
Widzimy, jaką mają broń.
У кадыровцев все равно
Rdzawą im dają. Kadyrowcy jednak i uzbrojenie, i mundurowanie mają niezłe i jakieś umiejętności mają, ale bać się ich nie warto, ponieważ oni nie walczą za szczytny cel i w tym momencie oni to odczuwają w sobie.
и вооружение, обмундирование, конечно, неплохое, и какие-то навыки, да, есть. Но бояться их, опять же, не стоит, потому что они не воюют за правое дело, и в тот момент, и они это чувствуют внутри себя. Когда человек делает что-то, что это, скажем так, плохое, что это что-то аморальное, то понятно, что
Kiedy człowiek robi coś, co tak powiem, coś, co jest amoralne, jest jasne, że oni w sobie już odczuwają porażkę.
они внутри себя уже чувствуют проигрыш, они уже все равно не, как наши войска, скажем, воюют за правое дело, и они,
Oni już jednak nie jak nasze wojsko, które walczy o szczytny cel i oni dlatego
поэтому это даже где-то Бог дает им эти победы, скажем, и из-за этого, ну, у нас все идет, слава богу, лучше, чем у россиян.
nawet gdzieś Pan Bóg daje im te zwycięstwa, tak powiem. I przez to u nas, chwała Bogu, wszystko idzie lepiej niż Rosjan. Widzimy te nagrania żołnierzy, którzy trafiają do niewoli, między innymi SBU takowe publikuje, także kanał chociażby Zolkina, dziennikarza Zolkina ukraiński, który przedstawia żołnierzy, którzy trafiają do niewoli. Wiemy, że większość z nich to są osoby, no, mówiąc bardzo łagodnie, osoby z łapanki, osoby, które raczej nie mają nic wspólnego z elitarnymi siłami rosyjskimi. No więc o to też myślę, o tym też warto zapytać, o tym warto porozmawiać. Gdzie są te elitarne rosyjskie jednotki? Gdzie są żołnierze z doświadczeniem bojowym, z wieloma godzinami przepracowanymi na polach ćwiczebnych?
Опять же, у них, да, действительно, они выставляют, у них есть линии, что чтобы не шли их же войска, не отступали, потому что поэтому большое количество их желает сдаться в плен, потому что знают, что лучше им сдаться в плен, они будут целее и живее, чем если они просто побегут назад.
U nich tak naprawdę istnieją, stawiają linię, żeby nie szło ich wojsko do niewoli, żeby się nie cofali. Dlatego wielu chcą poddać się do niewoli, ponieważ oni wiedzą, że jeżeli poddają się do niewoli, będą cali i żywi, w odróżnieniu do tego, jeśli pójdą z powrotem.
Но именно, скажем так, как я уже говорил, именно в Херсоне, там более профессиональные военные находятся, а такие в Бахмуте тоже находятся, есть вагнеровцы именно с старой гвардии, которые еще что-то умеют и что-то представляют из себя, но так и большое количество очень и неопытных солдат они ставят и на первые линии.
Ale powiem tak, jak już mówiłem, właśnie w Chersoniu, tam bardziej profesjonalni żołnierze się znajdują, a w Bachmucie są Wagnerowcy właśnie ze starej gwardii, którzy jeszcze coś umieją i wiedzą. A poza tym duża ilość żołnierzy bez doświadczenia, których rzucają na pierwszą linię. No i ostatnia kwestia, myślę, że równie ważna w kontekście najbliższych tygodni, najbliższych miesięcy, no bo cały czas mówimy o zimie, o nadchodzących mrozach, o zmianach pogody, które mogą znacząco wpłynąć na ruchy wojsk, tak mówiąc bardzo ogólnie. A czego w tym momencie najbardziej potrzeba ukraińskiej armii? Czego jest potrzeba tak bardzo ogólnie, już nie bezpośrednio może żołnierzom, ale w szerokim kontekście, czego ukraińska armia potrzebuje w tym momencie najbardziej?
Конечно, опять же, по вооружению нехватка в артиллерийском, именно нехватка в артиллерии и в системах ПВО.
Jeżeli chodzi o broń, to brakuje systemów artyleryjskich, brakuje artylerii i systemów obrony powietrznej.
Это самое, что необходимо на сегодняшний день.
To jest najbardziej potrzebne na dziś.
Все увидели, как установки «Хаймарс» хорошо работают тоже, именно бьют точечно.
Wszyscy zobaczyli, jak systemy HIMARS dobrze działają, uderzają dokładnie.
И поэтому, опять же, нехватка именно в технике, нехватка в танках, нехватка просто даже для именно транспорта простого, для
Dlatego teraz brakuje właśnie tego sprzętu. Brakuje czołgów, brakuje nawet po prostu właśnie transportu, zwykłego transportu dla zbrojnych sił.
ЗСУ, и приходится именно ребятам собирать на машины, самостоятельно просить денег у людей, чтобы собрали им на машины.
I muszą chłopaki zbierać na samochody sami, prosić pieniądze u ludzi, żeby uzbierali dla nich na auta.
Но я надеюсь, что мы видим, что поставки все равно ведутся, и я надеюсь, что поставки будут не приостановлены, а наоборот будут более-более быстро как бы, ну, даваться нам различное вооружение.
Ale mam nadzieję, że widzimy, że dostawy jednak są i mam nadzieję, że dostawy nie zostaną zatrzymane, a odwrotnie, będą bardziej, szybciej realizowane, no będą dawać nam różne uzbrojenie. Szanowni Państwo, Denys Desyatnik to był człowiek, którego wypowiedzi mogliśmy posłuchać, były dowódca izraelskich sił specjalnych, obecnie oczywiście żołnierz walczący na Ukrainie, ukraiński żołnierz będący na froncie, założyciel Fundacji Razem dla Ukrainy. Dziękujemy Fabryce Nowin za udostępnienie tego materiału. Bardzo serdecznie im jeszcze raz dziękujemy. To kolejny materiał, dzięki który możemy Państwu przedstawić w ramach tej współpracy nawiązanej na szybko, także tym bardziej dziękujemy. Ja zachęcam Państwa oczywiście do tego, żeby wyrazić swoje zdanie w komentarzach. Jeżeli Państwu taki materiał się spodobał, to zachęcam do tego, żeby kliknąć łapkę w górę, żeby jeszcze raz, tak jak mówię, pozostawić komentarz. Także prosiłbym o subskrypcję. Większość z Państwa cały czas nie subskrybuje naszego kanału, mimo że oglądają Państwo i to widzimy w statystykach bardzo, bardzo często powracacie Państwo na nasz kanał, to nie klikacie subskrypcji. To raz pomoże nam oczywiście w rozwoju kanału, a przede wszystkim też ułatwi Państwu pewnego rodzaju działanie na YouTube, no bo będą Państwo otrzymywać powiadomienia dotyczące nowych filmów, które pojawiają się na naszej antenie, a będzie ich coraz więcej. Już w najbliższy czwartek wyjeżdżamy na Ukrainę. Ja będę miał przyjemność pracy właśnie na Ukrainie, także stamtąd będą realizowane moje materiały. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, jeżeli mają Państwo jakieś kwestie, które chcielibyście Państwo, abym przedstawił właśnie na Ukrainie, no to zachęcam oczywiście do pozostawiania komentarzy. Ja w tym momencie dziękuję Państwu za uwagę, kłaniam się nisko. Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.